Страшне, e, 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 що могла туди з панцем бути колись раз. І дякую Лесі за запрошення. E, дякую, пані Лесі, за запрошення. Хотіла пані оповідати лідером, але в трохи іншим спосіб. Я хотіла би сказати декілька слів стосовно того, як буде я що означає бути лідером, але з іншої точки зору. Bo proszę Państwa taki cytat, który mi towarzyszy, to liderem nie jest ten, kto wydaje polecenia, ale ten, kto bierze odpowiedzialność. Cytata, jaką ja się za swojej działalności, wona zwierząt następnym czynem, że lider ceny to, kto wydaje nakazy, a to, kto bierze na sobie odpowiedzialność. I właśnie dzisiaj chciałam opowiedzieć Państwu o byciu liderem w pielęgniarstwie o przywództwie, którego tak naprawdę nie widać, ale które nie potrzebuje tytułów, które niekoniecznie potrzebuje pieczątek. Ja właśnie dzisiaj chciała rozkazać pro lidera, pro liderstwo, jakie na zawsze widno, jakie nie potrzebuje jakichś zwań albo jakichś początok. I e, o przywództwie, które tak naprawdę rodzi się z postawy naszej. З емпатії і з одваги, і я хотіла би розповісти про лідерство, яке по великому рахунку e, базується на нашій позиції, народжується з емпатії і народжується e, зі сміливості, часто смушимо такі сформулювання лідер неформальний». Ми часто чуємо таке формулювання неформальний лідер. i myślimy, że e, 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 to jest osoba, która nie ma stanowiska kierowniczego i, mhm. a jednak zespół jej słucha. E, i e, my e, często baczemy, że ta osoba, która nie zajmuje jakiejś kierowniczej posady, ale my baczemy, że tę ludźinu e, kolektyw słuchaje. E, nie podpisuje dokumentów, a mimo to ludzie przychodzą do niej po radę. Ta e, ludzina nie podpisuje dokumentów, natomiast ludzie idą do tego lidera za poradą. Nie ma formalnego tytułu lidera. Немає формального, але всі всю, що як до неї прийдуть, до цієї особи, то буде запевні безпечність, спокій і якось власне. E, ця особа не має формального e, титулу лідера, але всі знають, що якщо вони прийдуть до такої e, людини, то вони отримають e, безпеку, пораду і надійність. Така особа дяла не для того, що мусить. Тільки для того, що чує відповідальність, чує відповідальність за пацієнта, за зеспу e, і за співпрацівників. Така e, людина вона e, працює або діє не тому, що вона мусить, а тому, що вона відчуває свою відповідальність, свою відповідальність за e, пацієнта, e, за співпрацівників, а також за команду в цілому. i po prostu czasem naprawdę wystarczy jedno słowo, jeden gest, żeby ludzie w moim otoczeniu, w naszym otoczeniu poczuli się pewniej, spokojniej i bezpieczniej. I i my wiemy, że dostatnio tylko jakiegoś jednego słowa albo jednego gestu, żeby ludzie poczuwali siebie w naszym otoczeniu, w waszym otoczeniu, czuli siebie bardziej w bardziej spokojnie i w bezpieczeństwie. E, ja pracując na sali operacyjnej e, wiem, że nie ma miejsca na przypadkowość. E, Kiedy ja pracuję w operacyjnej, to ja znaję, że tam nie ma miejsca wypadku i wypadkowości. E, liczy się tu i teraz. E, że same tam działa pryncyp, że tutaj i teraz. E, tutaj mam, to jest moja pasja. E, często stres. то тоді e, і кожда так на правди кожна секунда має значення. Ми знаємо, що кожна секунда в операційній має значення, і, відповідно, я, коли знаходжусь в операційній, то моїми щоденними, скажімо так, супровідниками є стрес, відповідальність і e, тиск. I tak naprawdę tutaj nie ma miejsca na dywagację, tylko liczy się właśnie współpraca i zaufanie w zespole. Lecz współpraca i dowiera w komandzie tutaj mają znaczenie, a tutaj nie ma miejsca w procesu. I często właśnie pielęgniarka anestezjologiczna jest takim ostatnią granicą bezpieczeństwa. I dowoli często e, medycyna anestezjologa e, jest ostatnią mężem albo tak kordonem bezpieczeństwa. Czasami to ona właśnie zauważa, że e, coś jest nie tak i musi u, e, zareagować, uspokoić sytuację. E, czasami jak nawet lekarz się zdenerwuje, to poprosić o pomoc innego lekarza na spokojnie. І іноді саме медсестра-анестезіолог може помітити в операційні якісь дрібні зміни, які відбуваються з пацієнтом. Вона може іноді заспокоїти пацієнта, або може іноді заспокоїти лікаря, або попросити іншого лікаря, щоб він допоміг, якщо щось піде не так. I właśnie bycie y, liderem na sali operacyjnej to nie funkcja, to po prostu odpowiedzialność. I trzeba skazać, że lider w operacyjnej, to nie funkcja, a to jest odpowiedzialność. Y, bo lider y, nie uczy słowem, tylko swoim przykładem. Тому y, że lider, to nie pro słowa, to y, pro y, konkretni die. Kolejną funkcją, którą pełnię w swoim życiu, to jest koordynator transplantacyjny. Następna funkcja, jaka jest jedna z funkcji w mojemu profesjonalnym życiu, to koordynator procesów transplantologii. I tutaj bycie liderem nabiera trochę innego wymiaru. I, і мені здається, що якщо ми говоримо про трансплантацію, трансплантологію, то тут поняття лідери, лідера набирає дещо інших якостей й елементів. Тут все діла на границі емоцій, деций і так на правді друге життя. Тут все відбувається напевно на межі якихось емоцій, рішень e, і людського життя. Moim zadaniem tutaj jest e, praca e, polega na skoordynowaniu na, zespołów anestezjologicznych, e, chirurgów, laboratorium, e, pielęgniarek, logistyki, czasami pomaga nam policja, wojsko. Відповідно, я як людина, яка координує ці процеси, зобов'язана скоординувати роботу різних команд, передусім роботу хірургів, анестезіологів, іноді роботу логістики для певних процесів. Ми іноді залучаємо і поліцію, а також військових для того, щоб прискорити процеси. Koordynacja tego wszystkiego to nie tylko kwestia właśnie organizacji, ale właśnie umiejętności słuchania, umiejętności rozmowy, żeby przekonać czasami zespoły i empatii. Відповідно, координація такого процесу це не лише про конкретні якісь дії, щоб скоординувати роботу різних груп, це вміння вести розмови, переконати когось в чому, вміти слухати це також наявність емпатії. Так направда найтрудніші розмови то розмови з родинами давців. Ми знаємо, що найскладніші розмови, якщо ми говоримо про трансплантологію, це розмови з родиною, яка погоджується на трансплантацію органів померлої особи. Вимагають вони від нас спокою, вимагають такту. І мусимо розмовляти о смерті, маючи з'єсні з тилу голови, що десь то валка у друге життя. Власне, ми повинні вміти розмовляти. Ми повинні бути дуже тактовними, але e, ми повинні e, пам'ятати, що розмовляючи e, з ними, ми говоримо про смерть. Але з другої точки зору, десь як то кажуть, з іншої сторони нашої e, півкулі мозку, ми. powinni pamiętać, że idziecie także i pro inne ludzkie życia. W takiej chwili tak naprawdę liderstwo to jest taka niewidzialna siła, która e, łączy ludzi, e, daje nam takie poczucie sensu e, i wyznacza nam kierunek e, w jakim działamy. I odpowiednio w takich sytuacjach liderstwo to taka e, tycha odpowiedzialność, jaka wyznacza e, napręg i daje zielone światło nam dla dalszych działań. Ja często przekazuję e, zespołom, e, znaczy w szpitalu dawcy, e, co się dzieje, e, czy narządy pobrane przy, e, funkcje podjęły i wtedy ten zespół tak to motywuje. Дяла мотивуюцьо я дуже часто власне передую інформацію команді, яка приймає донорський орган, що все зроблено в порядку, все функціонує, і це їх, як то кажуть, підштовхує і наповнює їх оптимізмом до подальших дій. Бо тут так naprawdę, на немає місця на власне «его». Tylko liczy się drugi człowiek. Tu trzeba zabudy pro własne ego i trzeba pamiętać, że stawiecie na pierwszym miejsce inżu ludyno. I tak naprawdę wtedy czuję, że to jest prawdziwe przywództwo. I same w takim momencie ja wyczuwam, że same to jest prawdziwym liderstwem. I y, nie ma, y, to nie rozgłos, nie stanowisko, bo y, tak naprawdę mnie nie widać. В, праці. в цій роботі мене не видно. E, і, відповідно, тут не йдеться про e, якісь піар або про якусь посаду. Але то є така тиха відповідальність за то, би e, добро могло видачи. E, це така своєрідна тиха відповідальність, яка дає на, нам можливість здійснювати добру справу. Власне, e, праця в... E, Jako koordynatora transplantacyjnego i praca na stanowisku pielęgniarki anestezjologicznej daje mi, postanowiłam się dzielić tą wiedzą ze sobą, okay. dlatego też wykładam na uczelni. Я, окрім того, що працюю медсестрою з анестезіологом, а також відповідаю за певні процеси трансплантології. Я також викладаю, оскільки, на мою думку, необхідно ділитися своїми знаннями з іншими. І власне в праці дидактичної часто спотикам pielęgniarki, młodsze, starsze, studentów, którzy dopiero zaczynają swoją drogę. I widzę w них też pasję і відзе в нього певність, але теж пасія і такий огромний потенціал. І доволі часто в своїй викладацькій роботі я зустрічаю медсестер і старших, і молодших, а e, також студентів, які, в очах яких я бачу e, таку невпевненість, e, але одночасно з тим e, бачу їх захоплення цією роботою і величезний потенціал. i zawsze im powtarzam, że nie muszą wszystkiego od razu wiedzieć i ja zawsze im powtaruję, wy nie powinni znać wszystkiego od razu, ale musicie chcieć wiedzieć więcej, ale wy powinni chcieć znać razu więcej. I jak to mówiła moja pani profesor Wrońska, E, jak ja się uczyłam, musicie wiedzieć, gdzie tej wiedzy szukać. E, I jak e, kazałam swego czasu moja wykladaczka, pani profesor Włońska, wy macie znaleźć, gdzie szukać te znania. I zawsze mam z tyłu głowy, że to nie tylko ja uczę, ale też ja się uczę od tych, od tych moich studentów. I ja zawsze pamiętaję, że nie tylko ja uczę kogoś, ale i tak moi studenci i moi słuchacze uczą i mnie. I tak naprawdę e, to nie tylko przekazywanie faktów, ale też uczenie studentów odpowiedzialności. I e, wykladając, ja wykładam nie tylko fakty, ale także ucząc swoich studentów brać na siebie odpowiedzialność. Odwagi. Ja ich uczę być miłymi. I wrażliwości. I także być czujnymi i wrażliwymi. I proszę państwa, e, tak na zakończenie. I na zakończenie. Chciałam tylko powiedzieć, że jak pytają mnie dlaczego uważają cię za liderkę, bo często się spotyka, że ktoś nawet w nocy zadzwoni. E, kiedy mnie często zapytają, czemu uważają cię liderem, bo inni tropią się tak, że do mnie dzwonią w nocy, bo nie pracuje na stanowisku kierowniczym, e, ale może nie pracuje. Bez względu na to, że ja nie pracuję na kierowniczej posadzie. To Do mnie всі рівno dzwonić w nocie. To zawsze mówię, że liderem nie zostaje ten, kto jest z mianowania, ale liderem się staje wtedy, kiedy inni uznają mnie za tego lidera. Відповідно, я часто im говорю, якщо мене питають про лідера, я говорю, що лідер не призначається. Лідера виділяють ті, хто керується діями цієї людини. I takie przesłanie dla Państwa. I odpowiednio taki sworiedni posiłek dla Was. Że każdy z nas może być liderem. Każdy z nas może być liderem. Niezależnie od funkcji i stażu pracy czy tytułów. Niezależnie od funkcji i stażu roboty albo jakiegoś posad. E, i wystarczy że będziemy działać z sercem, z, duszeю, z sercem, słuchać z empatią, e, słuchać z empatiją, i dawać przykład swoim e, spokojem i postawą i być przykładem dla innych, zберігаjący spokój i swoją twardą pozycję. Bo tak naprawdę prawdziwe liderstwo nie krzyczy, ono ma inspirować. E, to musi prawdziwy lider nie powinien krzyczeć, on powinien nadychać. Dziękuję państwu. Dziękuję za uwagę.